Gdzieś coś pyknęło. I tak mnie nie boli w ogóle, nie? Ale jak poszedłem teraz ten fotografię, nie?
Już?
No.
Jestem Maciek, cześć. Długi czas w życiu u mnie, znaczy takie coś podczas uwielbienia usłyszałem: czarne to czarne, białe to białe. No jakie, no i co z tego, no i co, jak mam to rozumieć? Przypomniało mi się moje życie kiedyś, jakim byłem człowiekiem. Tam większość z nas zna moją historię, jaki byłem, opowiadałem, jaki byłem odrzucony, przestraszony, bojący się wszystkiego. I jednym z głównych problemów mojego życia był totalny e, brak umiejętności podejmowania decyzji. Nie umiałem podejmować decyzji, jak przychodziły jakieś ważniejsze decyzje w moim życiu, to mi szło z tym bardzo... Albo nie podejmowałem decyzji, albo uciekałem od ich podejmowania, albo było to niesamowicie trudne, ale to musiało być jakieś coś związane bardzo ważne w życiu. I wtedy podjąłem tę decyzję, bo nie było innego wyjścia. E, jakiś czas temu, mm, znaczy chodząc z Bogiem, ucząc się rok po roku, miesiąc po miesiącu, uczyłem się podejmować decyzje. Szło mi coraz lepiej, coraz, e, że tak powiem, łatwiej. Po drodze były wywalane różne demony, po drodze doświadczałem przeróżnych rzeczy i coraz było no, no lepiej, że tak powiem. Podejmowało się te decyzje łatwiej. Eee, ja nie mówię, że nie ma trudnych decyzji, bo takie są, ale jakie by decyzje w moim życiu nie były, to i tak, gdy już mi super z tym szło, super zasuwałem z podejmowaniem decyzji, to zrobię tak, to zrobię tak, gdzie miałem przekonanie, żeby zrobić właśnie w taki czy w inny sposób, to zawsze na samym końcu był jeszcze taki trud, taki coś stało na przeszkodzie, to jak kurczę, kosztowało mnie tak dużo energii, mimo że wiedziałem na sto procent to, to taką energię na końcu zużywałem na to, że aż się męczyłem. Bóg mi powiedział teraz, pokazał mi czarne to czarne, białe to białe. Dlaczego to mówię? Bo to była blokada w moim życiu, która powodowała, w tym wypadku ostatnio rozprawiłem się z tym. E, pewnego ranka się modliłem i Duch Święty mi powiedział, masz ducha homoseksualnego w sobie. I tak dla tych, co, co, co nie wiedzą, może jeszcze homoseksualny duch to nie jest takie coś, że jest się tylko homoseksualistą, tylko to jest taki duch, który powoduje w człowieku problem z decyzyjnością lub jej całkowity brak. I to właśnie tak powoduje, że człowiek, kurczę, no, no to jest walka z podjęciem decyzji, nawet gdy wiesz na sto procent, no nie wiem, no, kurczę, ja nawet na sprawdzianie pisząc w szkole, wiedząc, że odpowiedź jest na pewno taka, trzydzieści razy się zastanawiałem, czy na pewno dobrze i sprawdzałem siebie. Taki był problem z tą decyzją. I dlatego czarne to czarne, a białe to białe. U Boga nie ma tam jakiegoś zastanawiania się. I mówię to do tych osób, które może walczą z czymś takim w swoim życiu.
Może ktoś z was coś takiego ma. Jeżeli tak, to zapraszam. Ja nie mówię, że teraz ci załatwię tą sprawę, ale dzisiaj może zacząć się proces uzdrawiania ciebie w kwestii leczenia siebie z tego problemu z decyzyjnością, który ja miałem. U mnie zajęło to czas. Może się to zacząć już dzisiaj. Ja chcę położyć na, ręce na tą osobę, która, która chce, która widzi, jest coś takiego. Powtarzam, homoseksualizm to nie tylko facet do faceta, kobieta do kobiety. To może się właśnie w taki sposób przejawiać. Zobaczyłem to dzisiaj i wiem, że ktokolwiek przyjdzie z tym, dzisiaj zacznie się twój proces uzdrowienia z tego. Będziesz widział za jakiś czas elementy, które powodują coś z przeszłości twojej, co na to wpłynęło, miejsca, przez które weszły demony, rany, które powodują ten problem z podejmowaniem decyzji, bo to jest, to jest złożoność. To tam nie jest tylko takie o. Ale gwarantuję ci, że później czarne to będzie czarne, a białe to będzie białe, a decyzja będzie o wiele łatwiejsza. Dzisiaj, odkąd jestem zdrowy w tym, podejmuję decyzję tak. Chcę coś? Tak. Patrzę, to wiem, biorę. I już.
Amen.
Chwała Bogu. I zachęcam, zapraszam, bo to dziś jest dzień zbawienia, więc dzisiaj może się to zacząć w twoim życiu. Amen.
Amen.